W poniedziałek GKS Bełchatów jedzie do Krakowa, gdzie zagra z tamtejszą Wisłą. Zabije panu trochę mocniej serce.
Na pewno, dla mnie to podróż sentymentalna. Kilka dobrych lat spędzonych w Wiśle, nawet dwukrotny okres, w którym grałem w tym klubie. No, wspaniałe chwile z tym klubem przeżywałem. Wspaniali kibice, nowy stadion, więc no, ja się bardzo cieszę na ten wyjazd.
GKS od dłuższego czasu nie potrafi wygrać meczu, a tym bardziej, jak pokazuje historia, w Krakowie GKS-owi nie idzie. Czy liczycie na jakieś przełamanie w Krakowie, jak 4 lata temu?
To jest bardzo dobry mecz na to, żeby się przełamać. Taki sam jak chociażby mecz Legii z Podbeskidziem, gdzie Podbeskidzie wygrało. Natomiast trzeba być tutaj podchodzić do tego realistycznie i stwierdzić, że to Wisła jest zdecydowanym faworytem tego spotkania. Szczególnie po tym, jak w czwartek przegrała w Pucharze w Lidze Europejskiej. Na pewno troszeczkę są ambicje podrażnione i zawodników, i trenera, i ludzi, którzy zarządzają klubem, więc no my możemy jedynie sprawić niespodziankę.
No właśnie, wspomniał pan o Lidze Europejskiej. Grali z wicemistrzem Danii, przegrali mecz 3-1. Tak jak pan mówi, ambicje mogą być podrażnione, ale chyba też zmęczenie będzie im dało się we znaki. Czy liczycie też na to, że Wiślacy będą lekko zmęczeni tym meczem w Lidze Europy?
Absolutnie nie. To są piłkarze przygotowani do tego, żeby grać o te 3 czy 4 mecze więcej w miesiącu. Po to zdobywali mistrzostwo, po to chcieli zakwalifikować się do Ligi Mistrzów, żeby grać na tych frontach. Także tutaj absolutnie taryfy ulgowej ze strony Wisły dla GKS-u absolutnie nie będzie. Oni będą chcieli zdobyć 3 punkty z tego względu, że czołówka ucieka.
Debiutował pan meczem z Widzewem w Bełchatowie. Jak ocenia pan grę zespołu?
Grę zespołu oceniam pozytywnie. Po okresie takiej półtora tygodniowej pracy nad pewnymi elementami uważam, że pewne założenia taktyczne, sposób gry, które można było dostrzec na boisku, były właśnie w tym kierunku, w którym ćwiczyliśmy. Dlatego odbieram to pozytywnie. Wiem, że to spotkanie kibicom niektórym się nie podobało do końca, ale ja wiem, że zespół szedł w tym spotkaniu w grze do przodu.
Przestawił pan w meczu z Widzewem, przestawił pan na pozycję defensywnego pomocnika Grzegorza Fonfarę. Zagrał też od początku Filip Modelski. Czym te zmiany były podyktowane?
Znaczy od początku pracy starałem się zwrócić uwagę na tych zawodników, którzy są w szatni. Przede wszystkim te nazwiska, które mam i z tych zawodników starałem się skład zestawić optymalnie, czyli Szukając pewnych rozwiązań, znalazłem takie rozwiązanie dla Grzegorza Fonfary. Wiem, że kiedyś wcześniej w reprezentacji młodzieżowej grywał na środku pomocy takiego defensywnego pomocnika. Spróbowaliśmy tego wariantu w meczu z Górnikiem Zabrze, wypadł dobrze i jak gdyby uważam, że <clears throat> w meczu z Widzewem było podobnie.
W poniedziałek czeka Was mecz z Wisłą Kraków w Krakowie. Wisła może być podmęczona trochę meczem w Lidze Europy. Czy tutaj też trener i zespół upatruje swoje szansy?
Tej szansy akurat w tym elemencie nie upatruję. Uważam, że naszą szansą jest nasz zespół, kolektyw, to nad czym pracowaliśmy w tym tygodniu. Wiem, że kadrowo ta sytuacja nie wygląda u nas za różowo, ale naprawdę wierzymy w to, że możemy z Wisły przywieźć punkty. Jeżeli będziemy zdyscyplinowani, zrealizujemy założenia, tak na to patrzę. Czy naszą szansą jest nasza dobra gra?
Dużo materiału szkoleniowego, ponieważ Wisła też gra właśnie w tych europejskich pucharach. Dobre i mocne strony, dobre i słabe strony Wisły.
Najsłabsza strona Wisły to nasza dobra gra, to jest raz. A mocne strony Wisły to kilku zawodników w formacjach ofensywnych: Iliew, Melikson, Kirm, Biton. To są zawodnicy, którzy w pojedynkę czasami mogą rozstrzygnąć o losach meczu. Jeżeli Melikson ma słabszy dzień, wtedy Kirm ciągnie grę. To jest właśnie siła Wisły i na to musimy zwrócić uwagę. Będziemy starać się przeciwdziałać Wiśle, ale to, co powiedziałem w szatni, przeciwdziałać Wiśle, ale chcemy też tam pojechać i zagrać odważnie w piłkę. To jest nasz plan.